Pracuję w Instytucie Kultury Współczesnej Uniwersytetu Łódzkiego.
Jestem wiceprezesem Wytwórni Filmów Oświatowych w Łodzi oraz wykładowcą w Łódzkiej Szkole Filmowej.
Nauczycielka języka polskiego w drugim liceum ogólnokształcącym w Łodzi.
Organizator festiwali filmowych, m.in. Opla.
Koordynuję program wsparcia i rozwoju edukacji kulturalnej dla miasta Łodzi.
Jestem filmoznawcą, medioznawcą, kierownikiem Katedry Mediów i Kultury Audiowizualnej na Uniwersytecie Łódzkim.
Pracuję w Łódzkim Centrum Doskonalenia Nauczycieli i Kształcenia Praktycznego. Pracuję z nauczycielami szkół ponadpodstawowych.
Jestem scenarzystą filmowym i telewizyjnym. Nie ma sensu robić filmów dla filmowych analfabetów. Tak się składa, że ludzie czytają mniej niż oglądają seriale. Fabuły docierają do nich dużo częściej niż 50 lat temu, ale w formie lekko strawnej, czasami papki, a czasami czegoś ambitniejszego. I nie wyobrażam sobie, żeby ci ludzie na każdym etapie nie mieli narzędzi, żeby odróżnić dobre od złego i żeby zrozumieć, dlaczego to coś, co oglądają, jest wartościowe.
Różni odbiorcy mają bardzo różne potrzeby. To znaczy jest taka grupa odbiorców, która chyba jest najszersza, która chce nie przekraczać takiego magicznego kręgu. To znaczy fascynują się filmem albo lubią film i niespecjalnie chcą, żeby ktoś im psuł tę zabawę. I to wydaje mi się, że to trzeba uszanować. Ale są też takie grupy, które potrzebują innego rodzaju edukacji, no na przykład właśnie edukacji praktycznej. Myślę, że to dotyczy głównie dzieci, które mają dużo czasu i lubią się bawić, i młodych ludzi, którzy poszukują siebie. Oraz, i to jest trochę zaniedbana dziedzina, wydaje mi się, że to dotyczy też osób starszych, to znaczy osoby starsze, emeryci na przykład, to są ludzie też, którzy mają często dużo czasu i wydaje mi się, że też mają potrzeby rejestracyjne. Chętnie by rejestrowali życie swoich dzieci, wnuków, zdają sobie może trochę lepiej sprawę z przemijania i z tego, w jaki sposób film może walczyć z przemijaniem. Myślę, że dla nich taka praktyczna edukacja też byłaby interesująca, ale generalnie trzeba dopasowywać to, o czym się mówi i jak się mówi, w zależności od potrzeb odbiorców.
Na Uniwersytecie Łódzkim, na którym pracuję, prowadzimy zajęcia zatytułowane Edukacja filmowa i skierowane są one do studentów, czyli do osób, które w przyszłości będą pracowały z młodzieżą, z dziećmi, ze starszymi w zakresie edukacji filmowej. Każda z grup wiekowych chce pracować z filmem i jest otwarta na ofertę edukacyjną. To znaczy niezależnie od tego, czy mamy 4 lata, 15 czy 20, przekaz edukacyjny i praca z filmem może być dla nas satysfakcjonująca. I to chciałabym przekazać też swoim studentom.
Tak, edukacja filmowa powinna być skierowana do wszystkich grup wiekowych. To jest tak jak o animacji mówię, że animacja jest dla każdego w każdej grupie wiekowej. Disney obciążył animację tym, że kojarzona jest z czymś dla dzieci, a tak wiemy doskonale nie jest. Podobnie jest z edukacją. Edukacja jest gdzieś tam Obciążona takim skojarzeniem z czymś w okresie szkoły. Później jak już kończymy, to już dobra, pozamiatane, nie ma edukacji, tak? No nie. W ogóle edukacja artystyczna nie tylko wprowadza do życia, do relacji z innymi, daje możliwość spełnienia pewnych ambicji, jeżeli chodzi na przykład o osoby starsze, które poprzez taką kreatywną działalność mogą spełnić pewne swoje ambicje związane z byciem osobą kreatywną. A według mnie to jest jeden z aspektów też człowieczeństwa, właśnie kreatywność.
Człowiek współczesny jest człowiekiem zanurzonym w mediach. Dla nich to jest coś zupełnie normalnego, tak? Mają filmy w swoich telefonach. Ja korzystam ze środków transportu miejskiego, to widzę, że oni są zanurzeni po prostu. I dlatego no, szkoła musi to zjawisko zauważyć i musi wziąć pod uwagę, że film jest bardzo ważnym tekstem kultury obecnym w życiu młodych ludzi. I no, jakoś trzeba się z tym tekstem kultury też zmierzyć, tak? To jest właściwie obowiązek szkoły. Edukację można w różny sposób przeprowadzić, tak? Można edukować dla samego filmu, można edukować poprzez film. No, są też te warsztaty realizatorskie, te zajęcia wydają mi się dosyć ciekawe, ale żeby przygotować uczniów, to trzeba wpierw przygotować nauczycieli, więc tutaj na tym się koncentruję.
Ponieważ rzeczywistość współczesna zorientowana jest na obraz, młodzież coraz rzadziej sięga po teksty. Edukacja filmowa mocno wspiera moją pracę. Oczywiście staram się nigdy nie zastępować filmem literatury, ale włączać film w ten dialog. Ja, jak wspomniałam, jestem nauczycielką języka polskiego, absolwentką polonistyki, nie filmoznawczynią. Jeśli chcę sięgać po film, to siłą rzeczy muszę mieć o nim jakąś wiedzę. W przypadku Łodzi jest bardzo szeroka oferta. W związku z tym zawsze korzystałam z tej wiedzy, no bo chcąc pracować z filmem, nie można być w tej dziedzinie ignorantem.
Łódź stara się edukować młodych ludzi w różny sposób. Ta edukacja może mieć formę zarówno edukacji szeroko pojętej, gdzie film jest medium, ale również są takie szkoły, które uczą ludzi sztuki filmu, czyli rzemiosła najpierw, a później bycia artystą filmowym, który też im bardziej światły człowiek, tym większe możliwości rozwoju innych osób poprzez medium filmowe może dać.
Jako pracownik Wytwórni Filmów Oświatowych muszę powiedzieć, że edukacja filmowa to jest sposób na uaktywnienie różnych grup społecznych.
Ale z drugiej strony powiem też jako wykładowca Szkoły Filmowej w Łodzi, że edukacja filmowa to jest sposób na to, żeby otworzyć ludzi, żeby oni mogli wypowiadać się w swoim imieniu, żeby mogli otworzyć swoje głowy. To jest sposób na to, żeby oni stali się artystami.
Edukacja filmowa to jest przede wszystkim spotkanie. Spotkanie z drugim człowiekiem i rozmowa.
Edukacja filmowa to jest taka forma ekspresji własnej osobowości, która może być przydatna tak naprawdę w prawie wszystkich dziedzinach życia.
Dla mnie edukacja filmowa jest efektem pracy grupy zapaleńców najczęściej.
Edukacja filmowa jest takim rodzajem kształcenia widzów, który ma poinformować ich na temat jednego z takich ważnych języków, którymi posługuje się współczesna kultura, albo może nawet nauczyć ich stosowania tego języka.
Edukacja filmowa może się odbywać w każdym miejscu, o każdym czasie.
Dla mnie edukacja filmowa jest wprowadzeniem w ten świat filmu. Jest także taką ciekawą propozycją dla szkoły, wzbogacenia oferty szkoły.
Edukacja filmowa jest działaniem, które ma dostarczyć ludziom narzędzi niezbędnych do właściwego rozumienia i oceny filmów.
Więc warsztaty, więc spotkania z twórcami i rozmowa z twórcami, praktykami, którzy opowiadają, jak to jest właśnie tworzyć.